Witam, witam w ten upalny dzień, kochani. Niestety u mnie bez obiadu się nie obędzie, mimo że gorąco, także przy dużej ilości osób trzeba niestety gotować. Ale co to mówiąc, tutaj widzicie przede mną przyniosłam butwinkę. Przerwałam sobie pół rządka tych buraczków i myślę, że wieczorem jeszcze będę przerywała, ile dam radę, pozostałą część i po prostu będę mroziła. Być może tutaj Wam do tego jeszcze filmu dokleję, jak mrozić butwinkę, a jak nie, to w osobnym filmie. I już mam taki o nieduży, niemały koperek sobie przyniosłam. I oczywiście u nas zupy, czy przykładowo barszczyk na butwince nie może się odbyć, wiadomo, bez wkładu mięsnego, bo my jesteśmy mięsni. Zaraz Wam pokażę, już mam wywar ugotowany, kości wieprzowe. I tutaj się znajduje mój wywar mięsny, na którym będę gotować po prostu barszczyk. Tam sobie, o kochani, gotuję kompocik rabarbarowo-truskawkowy i po prostu potem scedzam sobie truskawki z rabarbarem, słodzę, wlewam sobie, kochani, w butelki plastikowe do lodówki i fajny, zimniutki napój. Tak więc tak to wygląda. Wracając właśnie do tej butwinki, ona jest już umyta, ja sobie ją drobno pokroję. Pokroję sobie koperek, oczywiście będzie potrzebna jeszcze śmietana. Niektórzy robią z ziemniakami, ja akurat dzisiaj będę robić bez ziemniaków. I jeszcze potem przygotuję kawałeczek kiełbaski do wkrojenia po prostu do barszczyku. Zabieram się za krojenie. Tak, kochani, mam pokrojone, jak widzicie, moje botwinkę razem z liściami, koperek. Mięsny wkład już został wyjęty. I teraz wrzucam to na mój wywar. Będę gotować, przygotuję kiełbaskę i śmietanę. Jak widzicie, moje botwinki już w garnku są. Już będą się gotować. Będzie dosyć dużo tej treści. Niektórzy podają z jajkiem. Ja akurat nie będę z jajkiem podawała. Chciałam dużo po prostu tych listków dać botwinki, żeby nie było samej wody.
Pokroiłam sobie już kiełbaskę, zaraz Wam pokażę. I tak, tutaj jest kiełbaska pokrojona. Przygotowane 3 łyżki śmietany, zahartuję tym wywarem z barszczu i wszystko się fajnie będzie gotować i gotowe. I tak to wygląda. Jeszcze raz wracając tutaj do barszczyku. No jest gorąco, bo jest gorąco, ale co mieli powiedzieć nasi rodzice czy babcie, jak palili normalnie w kuchniach. I jest nawiew, słychać i okna pootwierane, czyli to się fajnie zagotuje. Dodam kiełbaskę, zahartuję moją śmietanę właśnie w tym wywarem tutaj z barszczyku, lub można solić zwykłą śmietanę, żeby się po prostu nie zważyła, ale jest taka fajna metoda zahartowania po prostu gorącym płynem. Ja na razie nie soliłam, nie doprawiałam, bo mięsko się gotowało, było solone. Potem sobie doprawiacie wedle gustu, dodajecie sobie przyprawy, jakie lubicie. Ja sobie jeszcze tutaj wrzucę, że 2 ząbki czosnku, bo ja lubię taki zapach czosnkowy, także tak to niech się gotuje. Idę sobie przygotuję jeszcze 2 ząbki czosnku, tu wrzucę. I jak widać, moja botwinka jest już gotowa. Dodałam śmietanę, doprawiłam sobie jeszcze solą i pieprzem. Wygląda tak. Widać tą kiełbaskę, gdzieś tam ona jest, widzicie? Możecie sobie ewentualnie jajko jeszcze do tego zrobić. Ja oczywiście poczekam, aż mi się troszkę to przestudzi, bo nie sposób tego jeść. Dodałam sobie łyżkę kucharka. Wy sobie doprawiajcie jak lubicie. Nie będę się jeszcze żegnać. Potem Wam pokażę, jak na talerzu wygląda. I jak się pożegnam, to znaczy, że będzie koniec tego filmu, a jak nie, to jeszcze pokażę Wam, jak przygotować botwinkę do mrożenia, a jak nie, to osobny odcinek. Dobra, ja na razie uciekam. Niech sobie ta zupka przestygnie. Zajmę się innymi rzeczami w domu, także na razie, do potem. I już moja botwinka troszkę przestygła, jakoś się będę zabierała za jedzenie.